Dla uczniów tej szkoły, ale też dla mnie jest to przedsięwzięcie bardzo ważne, ponieważ wskrzeszamy strzelnicę, która w tym miejscu przed laty służyła uczniom Liceum Lotniczego. Jest to ukłon wobec historii i tradycji naszej szkoły.
Jesteśmy ogólnie bardzo zadowoleni z tego wyróżnienia, jakim jest ten projekt. Oczywiście wszyscy mamy nadzieję, że wiedzy tutaj zdobytej nie będzie trzeba wykorzystywać w praktyce. No jednakże czasy są takie, że bez dwóch zdań taka strzelnica jest potrzebna i jakieś umiejętności samoobrony uczniowie powinni mieć.
Co musi wiedzieć początkujący adept strzelectwa, jak stawia pierwsze kroki właśnie w takiej dyscyplinie?
No i wiele rzeczy. Postawa, chwyt, bezpieczne posługiwanie się przede wszystkim bronią, odpowiedzialność. To jest wiele, wiele, wiele rzeczy, które trzeba tak na bieżąco sobie ćwiczyć i takich ludzi też uczymy tych podstaw i później będzie im na pewno łatwiej z prawdziwą bronią.
Ważne jest to, abyśmy wiedzieli, jak obchodzić się z bronią. Pierwsza świetlica, pierwsza strzelnica, przepraszam, w powiecie, w liceum numer 4. Zapraszamy, niech każdy przyjdzie, spróbuje. Nie tylko i wyłącznie młodzież. Myślę, że dorośli też powinni spróbować i obyśmy nigdy nie musieli tych umiejętności wykorzystywać, bo jak widać, niestety ostatnio są potrzebne.